Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy w nowym vlogu, witamy w poniedziałek, czternastego grudnia. Jest rano, jak widać. Ale żeby zacząć dobrze ten tydzień, zaczniemy od otwarcia kalendarzy adwentowych. To, co lubimy najbardziej, czternastego grudnia. Uuu, czternastka też jest duża. Zobacz, Marcinie, to nie są cienie.
O, wyjątkowo.
Mhm. Ja jeszcze nie ogarnięta, zaspana, ale nie mogę się powstrzymać. Więc otwórzmy. O kurczę. <laughs> No. Jesteś przerażony, Marcin?
Co to jest?
Kępki rzęs.
Coś, czego nie używasz?
Coś, czego nie używam. Ale nigdy nie jest za późno, żeby się nauczyć. No dobra. Mam jeszcze z zeszłego roku rzęsy. Może, może kiedyś, może kiedyś. A jeśli chodzi... Aha! Jeśli chodzi o twój kalendarz, to torebka leży tutaj, bo była za ciężka i nam spadła raz.
Jest tutaj.
Więc nie wiem, co tutaj jest, że jest na tyle ciężkie. Ale pachnie. Hmm. A kurczę. Hmm? Flash? Co wymyśliłeś, Marcin? O! No ładnie pachnie. To się przykleiło.
Przykleiło się?
No.
O.
O. Patrzcie! Jaki cute! To jest... E... To nie jest kula do kąpieli, to jest mm, to, co robi bąbelki. Tak czy nie? To mi się wydaje, bo nie jest napisane.
No chyba jest, nie jest na tym napisane, powinno być chyba.
No ale niemniej jednak będzie spa w tym tygodniu, coś czuję. Uwielbiam. Ale ładnie pachnie. Dzisiaj mi wszystko spada. Dziękuję, Marcinku. Bardzo fajnie. Ja lubię te wszystkie kule do kąpieli, zresztą one są naprawdę ekstra. Tutaj mamy, jak widzicie, świąteczną wersję. O, jak miło z twojej strony. Trzeba zrobić w tym tygodniu kąpiel najwyraźniej.
<laughs>
I, i teraz jeszcze na dobry początek dnia powiedz tego suchara.
I co? To jest tego suchara.
Mhm.
Dobra. E, to dlaczego jesień jest niebezpieczną porą roku?
No pod wieloma względami. Ale powiedz, dlaczego jesień jest niebezpieczną porą roku?
Bo można z liścia dostać.
Boże, <laughs> no. Dobrze, i tym pozytywnym akcentem zapraszamy na kolejny tydzień Vlogmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out.
Witajcie oficjalnie w kolejnym dniu Vlogmas rano. No, no nie byłam za bardzo świadoma tego, co mówię, byłam jeszcze zaspana, więc teraz oficjalnie pomyślałam, że się przywitam. Dodatkowo mamy za oknem przepiękne słońce, jak wiecie, ostatnio u nas non-stop padało, więc miło jest obudzić się rano w poniedziałek i zobaczyć, że jest słoneczko i podobno ma się to utrzymać przez kilka kolejnych dni. Trzymam kciuki, żeby tak było. I co? Czternasty dzień przed nami, kolejny poniedziałek. To oznacza, że przez ostatnie dwa tygodnie codziennie pojawiały się vlogi na moim kanale. No nie myślałam, że tak będzie. Myślałam, że te vlogi w końcu będą jakieś łączone, albo coś się nie pojawi, a tu proszę, już dwa tygodnie za nami, zostało dziesięć dni do świąt. Mam nadzieję, że dam radę i będę wrzucać dalej te vlogi, ale naprawdę jestem tak zmotywowana i tak bardzo chcę przejść przez ten vlogmas i chcę to zrobić, wziąć w tym udział i cały czas biorę w tym udział, co jest w ogóle, jakby ktoś mi na początku tego roku powiedział, że w grudniu będę nagrywać non-stop, montować, wrzucać, to bym powiedziała nie, nie, no co ty, ja nie mam czasu, ja jestem zajęta, a tu proszę, ten rok w ogóle jest dziwny, dwa tysiące dwudziesty. Ale cieszę się, że już, że już się kończy, bo dwa tysiące dwudziesty pierwszy zapowiada się, miejmy nadzieję, że lepiej pod każdym względem. I tak, mm, mam na sobie pełen makijaż i czuję się dzięki temu bardziej zmotywowana do pracy. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jeśli jestem taka nieogarnięta jak przez ostatnie dwa dni, bez makijażu, yy, włosy też miałam takie wszędzie, To wtedy mi się nic nie chce. Czuję, że to jest taki dzień lenia i tego też bardzo mi było potrzeba, żeby się zresetować, żeby naładować te baterie i proszę, w poniedziałek obudziłam się z ogromną dawką energii, jeszcze ze słoneczkiem za oknem. No, miejmy nadzieję, że ten dzień i ten tydzień będzie tylko i wyłącznie lepszy i będzie to tydzień przygotowań świątecznych. Jeśli chodzi o poniedziałki, to ja je bardzo lubię, dlatego że wczoraj spisałam sobie listę zadań, jakie mam wykonać w tym tygodniu i poniedziałki są takie, że z tej listy mogę wybrać to zadanie, na które mam ochotę w danym momencie je wykonać. Pod koniec tygodnia już wygląda to troszeczkę inaczej, bo zostają tylko takie zadania, których za bardzo nie lubię, ale które trzeba zrobić. Więc poniedziałki wcale nie są takie złe, jeśli spojrzy się na to z innej perspektywy. Wiadomo, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. No, dobrze. To ja tym pozytywnym akcentem się już z Wami tak oficjalnie przywitałam. Mam nadzieję, że Wasz tydzień będzie udany, wypełniony takim magicznym czasem przygotowań świątecznych. E, mam nadzieję, że mój tydzień również. Ale zapowiada się dobrze i wydaje mi się, że będzie dobrze. No ale to słońce naprawdę ha, poprawiło mi humor dzisiaj rano, mimo że i tak czuję się całkiem nieźle. Mam nadzieję, że u Was też jest wszystko dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam Was na kolejny tydzień vlogmasów u mnie na kanale. Nie wiem, czy będzie to słychać, ale słuchajcie. Słyszeliście, jak ćwierkają ptaszki? Czy ktoś może mi powiedzieć, jaką porę roku mamy? Bo za oknem ewidentnie jest początek wiosny. Jest słońce, ptaszki ćwierkają, wszystko budzi się do życia. Uwielbiam to. Uwielbiam, kiedy mogę otworzyć okno i słyszę <sighs> śpiewające ptaki za oknem. No to jest mega super. Mega super. Hm. Nadszedł ten moment w ciągu dnia, kiedy pierwsza kawa jest nieunikniona i za każdym razem, kiedy sięgam po ten kubek, zobaczcie, aż mi się buzia śmieje, bo ja jestem tak bardzo szczęśliwa na kawę, jak ten bałwanek. No ten kubeczek jest naprawdę niesamowity, genialny. Jest troszeczkę za duży na tą kawę, co robię, ale mi to w ogóle nie przeszkadza w sumie. Niestety ja troszeczkę słodzę, nie potrafię pić kawy bez cukru. Dajcie znać, czy wy pijecie kawę bez cukru, czy z cukrem. Bo Marcin pije tylko bez cukru i cały czas mnie namawia, żebym Żebym skończyła z tym cukrem, już więcej nie słodziła, ale nie potrafię. Moja kawa musi być delikatnie słodka, więc napiszcie, jesteście team, który słodzi, czy który nie słodzi. Na przykład herbatę piję tylko bez cukru, a kawę niestety muszę posłodzić. O tyle, że opamiętałam się i nie użyłam żadnego syropu, chociaż ten uwielbiałam swego czasu, ale nie sięgam po niego już w ogóle, bo zauważyłam w marcu, kwietniu i chyba w czerwcu, że przez niego nie chudłam w ogóle, więc jeśli chodzi o cukier, to tylko w kawie, a ja piję może jedną, góra dwie filiżanki, ostatnio są dwie filiżanki kawy dziennie. Kończę odwracać kąt w garderobie i zobaczcie, co znalazłam. Są to patyczki zapachowe z Nexta, które nazywają się Winter. I my je zamówiliśmy już jakiś czas temu, wtedy kiedy zamawialiśmy drabinkę i kompletnie o nich zapomniałam, więc za chwilę otwieram i położę tutaj na beście, bo zapach jest obłędny, polecam Wam serdecznie. Czuć je non-stop i są bardzo wydajne, starczają na długo, naprawdę. Jeśli gdziekolwiek ym, spotkacie ten zapach, to powąchajcie, bo jest przepiękny. On jest taki ciepły, delikatnie zimowy, otulający. Ja uwielbiam. Znalazłam jeszcze jeden zapach i jest to tym razem taki do kontaktu. Wersja zimowa Arctic Apple Pie, czyli szarlotka jabłkowa. Mamy tutaj jabłko, cynamon i miazgę migdałową, orzechową. Coś takiego z Glade'a. Więc włączam. Ja lubię, jak w domu mi ładnie pachnie, więc jeszcze taki jeden zapaszek się przyda. Zaraz zobaczymy. A wy? Lubicie jakieś zapachy do domu? Stosujecie takie w kontakcie, czy świeczki zapachowe, woski? A może patyczki? Piękny zapach. Dobra. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co wy używacie. Ja drugi raz kupiłam takie coś w kontakcie. Jeden mamy na dole, drugi mamy tutaj. I jest całkiem wydajne. Zobaczymy. Ale już czuję. Dobra, włączam. Ciekawe, jak po kilku godzinach będzie tutaj pachnieć. Nie świeci się żadna lampka. No dobra. Dobrze. No, to ja tylko po to się odezwałam i uciekam dalej.
Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go Till we get some. We won't go until we
Dzisiaj rano Marcin podarował mi kulę z lasza, znaczy to była laska cukrowa świąteczna i zainspirowało mnie to do porządku w tej szafce. Jak widzicie, sporo się tutaj dzieje, a chciałabym to jakoś ogarnąć i zorganizować. Więc pomyślałam, że to dzisiaj zrobię. Też było to na mojej liście, jeśli chodzi o porządki, takie jesienne, przedświąteczne. Jedyna szafka, szuflada w sumie w łazience, która została do uporządkowania, reszta jest ogarnięta, więc nie gadam, tylko zabieram się do pracy.
get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Szuflada prezentuje się o tak i to też była rzecz, którą odkładałam bardzo długo, żeby wysprzątać tę szufladę, a nie było się czego obawiać. Poszło szybko i sprawnie. Jak widzicie, zrobiło się sporo nawet miejsca, niektóre rzeczy powyrzucałam, niektórych się pozbyłam. Ekstra. Zadanie wykonane. Zrobiłam małe przemeblowanie i jak widzicie, kartony zniknęły i na ich miejsce na razie zamieszkała tutaj monstera. Mam nadzieję, że jej będzie dobrze, ale nie na długo, ponieważ po świętach wróci na swoje pierwotne miejsce. Ale zrobiłam to, ponieważ na dół zaniosłam naszą stację do muzyki i ostatnio kupiliśmy winyl świąteczny. Zamierzam go tutaj włączać non-stop i wydaje mi się, że miejsce tego sprzętu jest w salonie, w kuchni, w jadalni, żebyśmy mogli codziennie sobie włączać muzykę. I wiem, że nie wygląda to super, bo jest na podłodze, ale szczerze mi to nie przeszkadza, podłoga jest drewniana. Tutaj są obok prezenty, jest pan lis, a z tym niedługo zrobimy również porządek, więc mam nadzieję, że tych wszystkich książek się pozbędę. Tak to wygląda. I co myślicie? Zrobiło się nagle pusto, ale choinka jest na pierwszym planie cały czas. Chyba że ją troszeczkę przesuniemy, chociaż myślę, że to zostanie tak właśnie jak jest teraz. Nadszedł czas, abym zmyła makijaż, ponieważ lecę na trening i rozpoczynam nowe wyzwanie z Moniką. Trwa ono dziesięć dni i jest to dziesięć treningów, które mają być dość krótkie. Dzisiejszy trening ma tylko piętnaście minut, ale dlatego, że Monika nie ma czasu i również myślę, że dla nas też to jest na rękę, bo jednak nie tracimy tej naszej regularności i cały czas jesteśmy w trybie, w tym, te osoby, które ćwiczą, są w tym trybie ćwiczeń i chcą utrzymać tą systematyczność, to wydaje mi się, że to też jest na plus dla nas. Na początku Nie podobało mi się to, że te treningi mają się pojawiać codziennie i mają być krótkie, ale teraz jak o tym sobie myślę, to wydaje mi się, że mi jest to na rękę, bo jednak przed świętami nie ma aż tyle czasu, aby codziennie wykonywać taki półgodzinny, czterdziestominutowy trening, a jednak nie chciałabym stracić tego, co sobie wypracowałam, plus jednak te mięśnie fajnie by było, by było, żeby cały czas były rozgrzane, żeby ćwiczyły, żeby nie zapomniały się, nie zastały, więc ja w sumie się cieszę z tego wyzwania, biorę w nim udział, dziesięć dni codziennych treningów, zobaczymy jak mi pójdzie. Jeśli któregoś dnia nie będę mogła treningu zrobić, to nic się nie stanie, bo na drugi dzień sobie te treningi po prostu połączę. Dobrze, zmywam i lecę na matę.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a
Przed chwilą skończyłam trening i on trwał piętnaście minut, spaliłam sto czterdzieści trzy kalorie, więc jak na piętnaście minut całkiem nieźle. Jeśli chodzi o intensywność, to jest to szybkie cardio, ale bardzo przyjemne. Trwało tylko piętnaście minut, to minęło tak, moment i już się skończyło. Była rozgrzewka, było rozciąganie na koniec, więc super. Rozgrzewka trwała może ze dwie minutki, rozciąganie tak samo. A e, jeśli chodzi o już sam trening, samo mięso, to przydałaby się mata, dlatego jednego ćwiczenia nie wykonałam, bo nie miałam jej przy sobie. A mianowicie była to deska ze zmianą podporu. Raz byliście na ręcach, na dłoniach, a raz na łokciach. Więc na podłodze, no sorry, ale troszkę ta podłoga jednak jest twarda. Tutaj nie ma wykładziny, z czego ja się osobiście cieszę. Ale no następnym razem po prostu wezmę sobie matę. Jutro ma być kolejny trening i mam nadzieję, że go również wykonam. Mam ogromną ochotę przejść przez te dziesięć, przejść przez ten dziesięciodniowy challenge, przez to wyzwanie, wykonać je do końca, ale zobaczymy jak to będzie, bo nie wiem, czy będę miała czas każdy, w każdy dzień ćwiczyć, nawet jeśli trwa ten, to wyzwanie piętnaście, piętnaście, dziesięć dni, dziesięć dni. Dajcie znać, czy wybierzecie udział w tym wyzwaniu. Jeśli zrobiliście ten trening, jak wam się ćwiczyło. Było fajnie. Monika mówi, że najlepiej ćwiczyć od rana, ale ja myślę, że wieczorem, tuż przed wykąpaniem będę go robić, chyba że rano będę miała czas. Zobaczę, zobaczę jak to będzie. Więc ja jestem pozytywnie nastawiona, tym bardziej, że w grudniu jednak tego czasu troszeczkę mniej mamy. Jesteśmy bardziej zabiegani, zalatani, jest dużo na głowie, więc myślę, że każdy jest w stanie znaleźć te piętnaście minut dla siebie. I dla mnie jest ogromnym plusem, że będę mogła dzięki temu podtrzymać tę moją systematyczność. Także tyle ode mnie w tym momencie. Ja lecę się kąpać.
Odmeldowuję się. Tak prezentuje się nasz dzisiejszy obiad. Jest to tarta szpinakowa z pomidorkami koktajlowymi i kiedyś już przepis pojawił się na kanale, więc zapraszam, jest przepyszna, robi się ją szybko, a jest bardzo sycąca. I jeśli nie jesteście takimi głodomorami jak Marcin, to starczy Wam na dwa dni spokojnie. Kolejny dzień za nami, spędzony wspólnie. Mam nadzieję jak zwykle, że vlogmas Wam się podobał, że Was nie zanudziłam. Jeśli tak było, to wiecie co robić. Te kciuki w górę naprawdę motywują i jeszcze tak napędzają do działania. A ja w tym momencie się z Wami żegnam. Lecę montować tego vloga, żeby był dostępny już jutro rano. Życzę Wam udanego wtorku i do zobaczenia. Na razie. Pa!